Istnieje cienka granica pomiędzy byciem kreatywnym a niepoważnym. Wiadomo, konkurencja na rynku gastro jest dość spora i trzeba myśleć nieszablonowo, aby się wyróżnić, ale czy to od razu znaczy, że napoje trzeba podawać w parasolu? W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę 10 restauracji, które nieco przedobrzyły w serwowaniu swojego jedzenia. Numer 10. Pewna dwugwiazdkowa restauracja w Niemczech posiada w swoim menu deser serwowany na japonce. Malinowy sorbet w czekoladzie na piachopodobnym cukrze trzcinowym wygląda co najmniej, jakby dzik na mieleńskiej plaży narobił wam na klapka. Poza tym, gdyby to jeszcze była jakaś ładna Japonka, na przykład Prady, a nie dwuletni oskubany klapek z biura rzeczy znalezionych. Numer 9. Inna ekskluzywna restauracja w Londynie swój jabłkowy deser podaje nie na talerzu, ale na zdjęciu talerza wyświetlanym na iPadzie. Bo wiecie, Apple. Czy widzieliście kiedyś coś bardziej absurdalnego? W sumie ciekawy sposób na rozpieszczone dzieci. Pograsz na tablecie dopiero jak zjesz obiad, nabiera tutaj zupełnie nowego znaczenia. Numer 8. W bristolskiej restauracji o jakże genialnej, niestety nie do końca przetłumaczalnej na polski nazwie Secret Service jej królewskiej mości, jeden z drinków serwowany jest w parasolce. Do nalewania sobie samodzielnie za pomocą łyżki wazowej. Numer 7. W innym miejscu popularny amerykański sos pieczeniowy gravy podany został w kaczce sanitarnej. Wiecie, pojemniku, do którym oddaje się sami wiecie co, kiedy jesteście sami wiecie gdzie. Niby zabawne, choć w połączeniu z sosem gravy, a nie na przykład sokiem jabłkowym, przyznajcie, że wygląda to bardziej jak przyrząd z oddziału zatruć pokarmowych. Numer 6. Inna japońska restauracja serwuje swoje zestawy w pudełkach po iPhone'ach. Bo czemu nie? Aż przypomina mi to ten żart, w którym ktoś udał, że na prezent kupił komuś lunch, po otworzeniu którego okazywało się jednak, że to iPhone, po otworzeniu którego okazywało się, że jednak lunch. Numer 5. Pewien internauta w jednej z restauracji w Szkocji zamówił tiramisu, które zostało mu podane w zamkniętym słoiku posypanym cukrem pudrem. Tak, słoiku posypanym cukrem pudrem. Nie zdziwiłbym się, gdyby akurat w tym przypadku to po prostu kelner nie ogarnął. Dostał instrukcję, aby posypać tiramisu cukrem, ale nie domyślił się już, że wypadałoby najpierw je otworzyć. Numer 4. Taka tam sałatka z cukinią, miksem sałat i wołowiną, zaserwowana w zniszczonej puszce Coca-Coli. Właśnie tak sobie wyobrażam, jak powinno wyglądać jedzenie w kafeterii Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Tutaj z kolei artystyczna ryba podana na zgniecionej puszce piwa, leżącej na piachu na zardzewiałej pokrywie od kosza na śmieci. Ciekawe, co artysta miał na myśli. Czyżby czystość morza, z którego ryba została wyłowiona? Numer 3. Nie wiem, o co chodzi, ale najwyraźniej pojawiła się nowa moda na serwowanie jedzenia wprost na waszej dłoni. Dla jednych może się to wydawać sztuką. Dla mnie wygląda to jak nic innego, jak chęć zaoszczędzenia na zmywarce do naczyń. Numer 2. Czy może być lepszy sposób na dowiedzenie, że tak zwany półkilowy burger, którego zamówiliście, naprawdę waży pół kilograma, niż podanie go na wadze spożywczej?
Tak, właśnie tak pewna burgerownia serwuje swoje burgery. Brakuje tylko maszyny do liczenia frytek. Numer 1. Mama pewnego internauty poszła do restauracji, zamówiła makaron i otrzymała go w kieliszku. Jakby tego było mało, odwróconym do góry nogami. Nie wiem jak wy, ale gdybym ja otrzymał coś takiego, pomyślałbym, że ktoś chce mnie sprankować, albo niechcący uraziłem jednego z kelnerów i teraz się odpłaca. Okej, i tym odwróconym jak role w nowoczesnej rodzinie akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście inne odcinki na Planecie Faktów. Zapraszam was również na inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnych odcinkach. Cześć.